Sportowcy.
Tata!
Gotowi sportowcy?
Wiesz, że ja będę pokazywać pokaz na tej hali.
Że co?
Jeśli pada deszcz, to na hali będę pokazywać pokaz.
O, i oni tam się grzeją pewnie, na hali właśnie. Milo zdziwiony, że tu jest hala. No.
To jest hala do zapasów, tak?
Tutaj, słuchajcie, przygotowują się olimpijczycy do...
Zapasów.
Nie, do zawodów różnych.
Zapasy. I widzisz?
Duża? Hala?
No, całkiem.
SK1.
Tak.
No to jest najmniejsza SK.
To jest najmniejsza.
Przymierzaj od razu.
Tobie może też dam eskę.
Tak.
Marcel, jesteś ambasadorem ogólnopolskich igrzysk, także będziesz naszym orłem. Mamy cały strój. Także cały strój jest i będzie musiał osoby niesprawne intelektualnie.
Ej, ale cały strój jest do tego?
Nie widzisz tutaj?
Będzie do nich podchodził, piąteczki z nimi zbijał i tak dalej, i tak dalej.
Tak? Ale kto będzie to robił?
No, Marcel! Już go został oddelegowany, idealnie się nadaje. <laughs>
Mogę Marcel?
To zaraz, zrobimy tutaj zdjęcia, wrzucimy i pójdziemy przebrać.
Ale ty też.
Mogę zrobić twoim telefonem.
No.
O. 3, 4. Jeszcze raz, 3, 4. Odwróćcie się w tą stronę, bo przeszkadza mi to.
Dobra.
3, 4. Powodzenia. Dzisiaj rolą Miłosza jest fotografia. Robi relacje. Dziewczyny są z Mazowieckiego, tak? A dokładnie. O, proszę bardzo. Jaki ładny uśmiech. A już grało się jakiś mecz jeszcze?
Nie, nie.
A, dopiero. I dlatego taki ładny uśmiech.
Dlatego jeszcze ładnie wygląda.
Dlatego jeszcze. <laughs> Dobra. Jeszcze może bliżej, o właśnie, jeszcze bliżej siebie. Dobra, patrzymy się tutaj.
Pan zdjęcia robi.
Tutaj. Poważna impreza, tutaj plażowicze.
Łokcie szybko.
Jedzie!
Ustaw się na wierzchu.
Załko!
I mocno spięć.
Dawaj, na głowę.
Trzymaj się do uszy! Trzymaj się!
Liczność, że takie chimeryczne brawa dostała Oliwka. 72 kg.
Wysoko, wysoko to wyciągamy. Szybko w odbicie. Idziemy, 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 idziemy. Ustaw. Powietrza dużo. Wysoko. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dawaj, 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 dawaj. Oddech i szybko uciekamy. W pionie idzie sztanga. W pionie. Hop, do siadu.
Trzymaj, trzymaj.
Do 59 kg. Serdecznie zapraszam panie z tej kategorii wagowej do prezentacji.
I jedziemy. Wysoko. Napięty ciężar. Dokładnie pion. Trzymaj, Zuza, spokojnie.
81 poproszę.
Że ich nawalają.
Widziałeś to uderzenie? No. No i wiesz, że była afera ostatnio? Ludzie, którzy się nie znają na tym.
Ale to pomaga. No,
A zrobili aferę, że są bite.
I po prezentacji zaprosimy.
Wysoko. Napięty ciężar.
No to 86 poprosimy.
8, no.
Przyspieszymy.
Bardzo dokładny zarzut ma być. Bardzo dokładny. Stopki na bok. Wysoko łokcie masz przyjąć.
Długi, długi, długi ciąg. Gotowa? Jedziemy.
Kilogramów. I do wspólnego zdjęcia, panie prezesie, zapraszamy, panie trenerze. Wspólne zdjęcie, chwila dla fotoreporterów.
Miłosz, panie trenerze, proszę powiedzieć, to jest motywacja, to takie...
To jest bardzo duża motywacja dla niektórych zawodniczek, bo jedne zawodniczki nie, wolą być delikatnie puszczone, podchodzą do ciężaru, zaliczają. Inne muszą być zmotywowane. Takie uderzenie w barki i obijamy szczególnie nogi. To tak samo jest takie pobudzenie. Taka zawodniczka idzie taka wkurzona, taka zmotywowana i wtedy ładnie ciężary. I u niej to właśnie było widać. Nie? Pierwsze trochę zawalone było, za mało była pobudzona, drugie spaliła, no a trzecie już była porządnie obita, nóżki, barki i jest zmotywowana. I w ten czas ładnie dźwiga, ładnie podnosi. Taka agresja się wytwarza u niej, nie? A u innych nie. To zależy, to każdej zawodniczy trzeba inaczej podchodzić. Jedna tak, druga tak. A właśnie one muszą być. Ja miałem zawodniczkę, która też została obita, wyszła do połowy pomostu, cofnęła się, mówi, to już jest za słabo. A inna nie, trzeba wystarczy lekkie klepnięcie i to nie jest. Każda inna psychicznie podchodzi do tej sprawy.
Rozumiem. Spytałem się trenera o to, bo ostatnio była jakaś afera w internecie. Osób, które się po prostu nie znają, zrobili burzę, że zawodniczka jest bita przez trenera. A tutaj właśnie chodzi o to, o tą motywację, a nie o jakieś tam bicie czy coś takiego.
Okej, bo tu jest wolny, tu jest klasyczny.
Dziewczyny zadowolone, a wy skąd jesteście?
Z Połańca ja jestem.
Na matę prosimy Pochowska.
Może być dobrze albo źle, ale już ostatnie metry i oto! I proszę, zdecydowanie końcóweczką mocno przycisnęła. Zakrzewski! 10,50! Teraz idziemy na dyscyplinę kolejną. Tutaj mamy rzut dyskiem. Tutaj, dobra, weź, weź. Czekaj, nie, nie, nie tutaj. Ja będę naciągać, a ty weźmiesz za tym i włożysz obiektyw. Włóż obiektyw, nie, nie tutaj, tam włóż. Bo teraz jest rzut dyskiem, o.
Że gdzie?
Tutaj.
Ale mnie to walnie, jestem pewien.
Nie walnie cię, no to tutaj jesteś, to ci nie walnie, no.
No przecież to się wygnie.
A tutaj mamy dyski do rzutów.
Potem tutaj, potem do grzyba, potem kronikę do dziadka, potem odnieśliśmy i potem znowu powiedzieliśmy coś tam do grzyba, potem Marysia coś nas poprosiła.
Ale co? A widziałeś się z dziadkiem?
Ten, tak, ale tak, tak szybko.
Bo ja jeszcze się z nim nie widziałem.
Tak na szybko powiedział.
Marysia, powiedz, ty czym się zajmujesz tutaj?
W lekkoatletyce, tak?
Tak.
Dobra, no Marysia jest dyrektorem, można powiedzieć kierownikiem biura zawodów. Decyduje o tym, w jakim tempie rozdawane są puchary, medale. To speaker z nią się kontaktuje poprzez pośredników. Jest odpowiedzialna również za dokumentację związaną z zawodami. Są to oświadczenia covidowe, oświadczenia o przeciwwskazaniach zdrowotnych, RODO. Także tutaj jest jednym z kluczowych elementów tych zawodów.
Mówimy o Marysi tutaj.
Tak, o Marysi tutaj.
Tak.
No.
A dobrze, a powiedz mi, ilu jest, wiadomo ilu jest uczestników?
Prawie 2000, łącznie z obsługą.
Tyle osób jest, tak?
Tak, prawie z obsługą, bo jest około 300 osób do obsługi tego wszystkiego. Osoby techniczne, sędziowie.
No patrz, patrz, obejrzyj się.
Co robiłeś?
History World. Prowadziłem dwie strony na Facebooku. Pierwsze to jest Wojewódzkie Zrzeszenie lzs w Łodzi, gdzie wstawiałem zdjęcia ogólnie zawodników, finalistek i tak dalej. I lzs, czyli Ludowe Zespoły Sportowe. I też wytrzymuję z nią.
A ja z tobą już.
Dobrze, to ja może powiem, na jakiej jestem imprezie. Jestem na Igrzyskach lzs. Ludowe Zespoły Sportowe to jest organizacja, która promuje, propaguje sport na terenie wiejskim. Aczkolwiek nie tylko. Dzisiaj jest taka najważniejsza impreza dla tej organizacji w danym roku. Ona jest w Spale, czyli blisko Piotrkowa, a ja tutaj zajmuję się foto, wideo.
I wtedy ładnie w kostkę składamy flagę. Łapiemy, cyk, cyk.
Wieście dziewczyny, gdzie one są?
A podkręcany jest do góry na maszcie flaga.
Bardzo serdecznie cieszę się z tego, że jesteśmy dzisiaj razem, że jest dzisiaj również ta pogoda, o którą się troszczyliśmy. Możemy dzisiaj rzeczywiście okazać swoją radość, wdzięczność, zadowolenie z faktu przybycia zacnych gości.
Kibicom i całej społeczności ludowych zespołów sportowych.
Młodej wieży, szachów, na temat turystyki i tak dalej. Bardzo dziękuję, panie ministrze, jeżeli pan pozwoli, to byśmy pana poprosili o głos.
Bardzo serdecznie, szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie.
24. Ogólnopolskich Igrzysk Ludowych Zespołów Sportowych ślubujemy dbać o dobre imię reprezentanta swojego województwa i godnie je reprezentować, przestrzegać zasad koleżeńskich i odpowiedzialności za powierzony sprzęt i miejsce pobytu w czasie igrzysk.
Spała 2021. Ogłaszamy za otwarte.
Dziękuję ślicznie.
Bardzo ładny puchar. Ręka teraz, bo zdjęcie idzie. Tak. O. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
12 lat, już startuje w zawodach rangi nawet międzynarodowej. Wszystkie te techniki mają swoje zastosowanie w praktyce i zaraz postaram się pokazać, do czego one służą.
Przekazujemy panu tą symboliczną flagę jako ten sygnał organizacji gospodarza w przyszłym roku. Panie burmistrzu, dziękuję bardzo, że pan przyjął tę organizację.
Mamy godzinę 16:40.
37. Na piątym miejscu finiszował Andrzej Tański z czasem 52,94, Wiktor Legutko szósty 53,36, a Kacper Kasprzyk 54,05 zajmuje miejsce siódme.
Miłosz chce do domu. Zmęczony jest. Mnie też kręgosłup boli. A niby ktoś jak spojrzy z boku, to powie, a przecież to nic nie robimy, no nie? Tak to się wydaje z boku.